To rana jest miejscem, przez które przenika do nas światło. Bycie wiecznie zabieganym nie jest czymś, czego należy zazdrościć. To symptom osoby, która utraciła kontrolę nad swoim życiem i nie jest w stanie skutecznie ustalać priorytetów. Nikt nie jest tak głuchy jak ci, którzy nie chcą słyszeć. Nikt nie jest tak ślepy jak ci, którzy nie chcą widzieć. Myślisz, że jestem dziwką? Każdy jest dziwką. Po prostu sprzedajemy różne części siebie. Wszystkie systemy hierarchiczne zmierzają ku tyranii. Wyrzeczenie się przyjemności może przerodzić się w przyjemność dokonania wyrzeczenia. Nie oceniaj dzisiejszego dnia po żniwach, które zbierzesz, ale po nasionach, które zasiejesz. Trudności często przygotowują zwykłych ludzi na nadzwyczajny los. Jaka jest najodważniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek powiedziałeś? Pomóż mi. Tożsamość to więzienie. Pozwól sobie autentycznie reagować na każdą chwilę, która nadchodzi, bez przywiązywania się do narracji o tym, kim myślisz, że jesteś. Prawda o twoim istnieniu jest zawsze zmienna i nieskończona, tak jak wszechświat jest zawsze zmienny i nieskończony. Porzuć historię swoich przeszłych jaźni i bądź obecny i żywy w tej chwili. Tożsamość jest martwa. Jaźń jest martwa. Ty zaś żyjesz.